Zaprosiłem do odcinka Ekipowicza, któremu dałem za zadanie wymyślenie mi 10 zadań, które będę musiał wykonać. Celem gry jest wykonywanie zadań. W momencie niewykonania zadania przeze mnie, Ekipowicz wygrywa, a mnie czeka kara wymyślona przez widzów na następnym odcinku. Cześć, z strony Qenex i lecimy z odcinkiem zadania TK. Poczekaj, widzu. O, jak Jezu, jak ręką normalnie w ciebie tak wszedłem, wrzuciłem, jakby rzuciłem, a nieważne. Nie wnikaj, czemu mam mokre włosy, po prostu musisz oglądać do końca. I nie było to po prostu weź zimny prysznic. <laughs> O, ja cię kręcę. To było ciężkie zadanie, naprawdę ciężkie zadania z Kaliberusem, no ale nieważne, po prostu musisz oglądać do końca, żeby zobaczyć, o co mi chodzi. Wykonuję zadanie od was. Zadanie od was, które widzicie właśnie teraz na ekranie. No, mam nadzieję, że się zapoznaliście. To jest zadanie, które mi się podoba, ponieważ nie będę siedział na jakiś RL9 i jakieś tam, wiecie, no w sensie R9. Nie będę się jakichś włosów ścinał i tak dalej. No nie, no jakby to nie ma sensu. Ale to jest takie spoko, przyjemne zadanie, które nie będzie proste, ale będzie fajne. Tylko nie mam takiego baniaka, takiego wiecie, baniaka dużego, żeby wypić, ale wziąłem po prostu cały taki baniak. I taki baniak będę pił, wiecie, szklanka, wypijam, nalewam, szklanka, wypijam, wiecie o co mi chodzi. Mam nadzieję, że zaakceptujecie i wybaczycie mi ten błąd, jak zobaczycie zadania w sumie, które zrobię na odcinku dzisiejszym. No to ja po prostu zabieram się za zadanie od was, nalewam sobie już pierwsze. O kurde, tu będzie z pięć takich szklanek, jak nie lepiej. No i wasze zdrowie. Oby nie walnąć bełta. Jak było zadanie od Amy, Banana Sprite Challenge, to aż mi się odbija po tej wodzie. No, Banana Sprite Challenge chyba nie był tak, że chciało mi się zaraz wszystko oddać z siebie. Kolejna szklanka.
Wypite? Wypite, tam nie wiem, jakaś drobinka jest, ale już pół biedy w to, to już nieważne. Zapraszam do kontynuacji oglądania filmu, bo naprawdę był mocny. Ja wam dziękuję i na razie. Tak jak powiedzieliśmy na live przedłużanym, że Kaliberus nas odwiedzi, odwiedził nas właśnie dzisiaj. Cześć, witam.
Siemanko, witam wszystkich.
O, właśnie macie możliwość, powiedzmy, że macie możliwość zobaczenia. Ten, kto przyszedł z myślą, że zobaczy pięknego Kaliberusa, no trochę się przeliczył, ponieważ kolega ma tutaj maskę, ukrywa się, ponieważ on jest tajemniczy.
<laughs> Szanuję swoją prywatność po prostu, wiesz?
Nie no, rozumiem. My jak najbardziej każdy powinien to zrozumieć, dlatego mam nadzieję, że zrozumiecie. Przygotowałeś dla mnie zadania?
Ta.
Przygotowałeś.
Przygotowałem zadania, ale nie jest tak jak zawsze 10 tych zadań.
Mhm. Nie jest 10?
Nie jest 10, bo jedno zadanie jest dość nawet śmieszne i mocne, no ostatnie będzie, tak więc zrobiłem ci po prostu, żebyś miał 3 w ramach jednego, tak więc powinieneś na to pójść.
A czemu? Aha. Okej.
Jeśli nie, no to ci coś dokoktuję w międzyczasie, ale zadania mam, coś jest, to coś można porobić.
Dobra, dobra. Dobra, a jak mi powiedz, ponieważ ty tam mi mówiłeś na live, że mnie rozruszasz. Rozruszasz mnie po tym.
No troszeczkę cię rozkręcimy, twoją tężyznę fizyczną sprawdzimy. No tak, żeby, wiesz, jak masz zadania i tak dalej, to zawsze było jakieś bez rozgrzewki, bez niczego, tak więc zaczniemy sobie rozgrzeweczką taką elegancką.
Rozgrzewka, dobrze, dobrze, cieszę się.
Tak, jak na siłowni, na siłowni trzeba się.
Sport uprawiajmy. Namawiajmy ludzi do uprawiania sportu, na przykład do klikania w łapkę w górę i subskrypcji. No uważam, że to jest bardzo dobry sport.
Tak, to jest idealny sport wręcz nawet.
<laughs> Dobra, stary, ja jestem po prostu gotowy i rzuć mi to zadanie. Rzucaj we mnie.
No, to teraz to ty sobą porzucasz, tak więc pierwsze twoje zadanie to jest wykonać 15 pajacyków 30 sekund. To jest takie.
O kurna, ja mam stary problemy z tym. Ścięgnem jakimś tu na dole, w nodze.
No to nie ściągaj, tylko dawaj pompuj, nie? Dawaj tam, hop, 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 hop.
Do 15 pajacyków, tak? I to jest zadanie?
Tak jest.
Kurna! Jakby takie zadania mi wszyscy wymyślali,
No dawaj, dawaj, bo ja tu stoję ze stoperem, nie?
to byłoby super, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No i co? No i widzisz, stary.
11 sekund, brawo, brawo, brawo.
No i widzisz, stary, nie spodziewałeś się takiego wysportowania, bym powiedział. O, ja was poprawię.
No, spokojnie, spokojnie, bo to pajacyki każdy głupi umie robić.
A już mi się ciepło zaczyna, stary.
Dobra. No to jedziemy, będziemy lecieć z naszymi ćwiczeniami, nie? Słuchaj mnie teraz dokładnie.
Moja kondycja nie jest najlepsza.
To jak już sobie poskakałeś, to teraz zrobisz sobie jeszcze 15 przysiadów i też 30 sekund na to.
No. Dobra, dobra, robię.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No i co?
18 sekund. Coraz dłużej ci to idzie.
Niedobrze! Stary, ja cały tydzień przypomnę, że przed komputerem przesiedziałem.
Cały czas ci coraz dłużej to idzie. No dobra, jedziemy tego.
Cześć!
Napij się, pamiętaj, nawadniać się trzeba, to jest jedna z ważniejszych rzeczy, jak ćwiczysz. Dobra, jak już sobie poskakałeś, pomęczyłeś nogi, pomęczymy ręce i klatkę piersiową. Najgorsze zadanie, jakie może być, czyli zrób 15 pompek.
15 pompek, tylko ustawię kamerę.
No co, masz 30 sekund i 15 pompek.
No ja właśnie ustawiłem, stary, wszystko.
No.
I co, będę liczył na głos po prostu?
No, raz, dwa, trzy i tak dalej. I lecisz po prostu. Ja patrzę, kiedy zaczynasz i włączam stoper.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, to ja tak naprawdę w sumie jestem gotowy.
No. No to poszli.
Raz, dwa, trzy, cztery, 15. 15 zrobiłem w ile?
17 sekund, niech ci będzie.
17 sekund.
No.
Szczerze, dawno nie robiłem przez to wszystko.
No dobra. Dobra, to teraz będziemy mieli troszeczkę.
No to aż fajnie w sumie.
No, poćwiczyć zawsze jest dobrze. Dobra, to teraz powiem ci w ten sposób. Jak już sobie poćwiczyłeś, rozruszałeś mięśnie, rozruszałeś troszeczkę mózgownicą też, to teraz polecimy klasykiem, gdzie już raz było, sobie się zgapiłem tego, ale...
No. A to ile zadań mam zaliczonych w ogóle?
No masz już 3 zadania zaliczone.
3 zadania!
3 zadania masz zaliczone.
Kurde, chciałbym, żeby zawsze było tak prosto.
No zobaczymy, jak zaraz ci pójdzie, czy będzie tak prosto, czy nie. Ale słuchaj, wymyśl sobie jakiś tekst na podryw i poderwij ekipowiczkę.
Ekipowiczkę.
Tak, nie możesz ekipowicza. Musi być ekipowiczka.
Czyli Rudego nie mogę podrywać.
Nie ma, nie ma, nie. Z Rudy to ci za łatwo pójdzie. Nie ma tak...
Rudy jest za łatwy, sugerujesz?
No już za długo się znacie i już on mniej więcej czuje, co tam się dzieje.
Okej, czyli jak jakiś z widzów będzie chciał kogoś podrywać z ekipy, to Rudego.
No, <laughs> niech próbuje szczęścia. Wiem, że z tobą, ty na pewno na niego działasz lepiej niż inni, tak więc i umiecie się dogadać telepatycznie, tak więc dlatego nie ma ekipowicza.
No dobra, dobra. Ale widzu, jeżeli chcesz podrywać, to pamiętaj zawsze Rudego. Rudy jest gotowy do podrywania. Albo jeżeli ci się Rudy podoba, to napisz to w komentarzu, nie?
Tak, tak, dokładnie tak. Piszcie, jak ci się Rudy spodoba, to piszcie. Ale najlepiej dogadajcie się z Qenexem, może was umówi nawet.
O, no pewnie, że was umówię. <laughs> Zawsze, zawsze, zawsze. No i co? Poderwij. A masz jakąś faworytkę?
No. Nie, zostawiam to tobie akurat. Wymyśl sobie, kogo chcesz tam poderwać.
Okej, no z ekipy akurat twoja kobieta nie jest.
No, nie ma tak dobrze.
<laughs>
Poza tym jakbyś podwiązał się do mojej, to byś musiał troszeczkę sobie potrenować.
To znaczy?
No bo ja swojej kobiety nie poderwałem na normalny tekst, tylko po prostu na totalnego chama.
To chyba historia na inny odcinek nawet bym powiedział.
No to jest troszeczkę, to jest śmieszna historia, bo jak zawsze wszyscy myślą, że przyleciałem z jakimś cudownym tekstem, bolało cię jak spadłeś z nieba albo coś takiego, to nie, u mnie to wyglądało w ten sposób, że po prostu pokazało się moje prawdziwe ja, mój prawdziwy cham i to zadziałało, nie?
Bądźcie sobą po prostu, widzowie.
Dokładnie tak, pamiętajcie, bycie sobą wychodzi najlepiej, chociaż nie zawsze, ale...
Kaliberus też mnie na to podrywa.
<laughs> Ja cię nie muszę podrywać, tu już jesteś mój.
Mógłby być dla mnie ojcem, ale...
<laughs>
To po odcinku jak coś. Jak już wyłączymy nagrywania, kamery pójdą, to wtedy wiesz.
No, no. Jasna sprawa, tak, tylko cicho, bo Rudy będzie zazdrosny.
Dokładnie. Ważne, żeby Rudy się o tym nie dowiedział. Nikt nie może powiedzieć, jesteśmy tutaj tylko we dwójkę, tak? No i kolega albo koleżanka przed ekranem.
Tak, dokładnie.
Nie może się Rudy dowiedzieć.
Dokładnie tak.
Ale ja tak zwlekam od tego zadania.
Dobra, dobra, właśnie, ty nie przeciągaj, nie przeciągaj, tylko dawaj, dawaj.
No właśnie, dobra.
Ty się ciesz, że ja ci czasu nie dałem, jaki masz czas na to.
Dobra, będę dzwonił po prostu po kolei po Messengerze. Jak leci, aż ktoś odbierze.
No okej, dobra, to ja wyciszę mikrofon, żeby nie było, wiecie, słychać i nikomu nie przeszkadzało.
Dobra. Dzwonię do Amelii. Ciekawe, czy odbierze.
Chociaż drugie zadanie jest troszeczkę może cięższe, ale też będzie związane z kimś z ekipy.
Dobra, no zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie poderwi chłopaka, albo oby nie zerwi z Rudym.
<laughs> Kurde, szczerze mogłem to ci załatwić, ale...
Coś nie odbiera.
Podejrzewam.
Nie do... Oj, brak odpowiedzi.
Aj, aj, aj.
Dzwonimy dalej, dzwonimy dalej. Ama. Halo, Ama?
Co?
Sprawę mam szybko do ciebie, może masz chwilę?
No, jestem na spacerze z psem, mam dokładnie 5% telefonie, no co tam?
O, 5% w telefonie. Dobra, dobra, masz 5%, to jest idealna chwila dla nas w takim wypadku. Mamy te 5% dla naszej dwójki tak naprawdę teraz.
Tak.
Możemy we dwójkę przez te swoje 5% porozmawiać.
No, co tam?
Dobra, mam do ciebie sprawę.
No.
Chcę ci coś powiedzieć ważnego.
No.
Jak ci się to spodoba, to idziemy normalnie na randewu.
Okej.
Dobra. Brałbym cię jak babcia leki.
Okej.
Nie no, żartuję.
<laughs>
Ale nie, tak serio, to co tam u ciebie?
No. Dobrze, a u ciebie?
Dobrze? No nie no, u mnie jest wyśmienicie, wiesz, jakby cały czas pozytywna energia. Dzisiaj my mamy piątek, tak?
Mhm.
My mamy piątek.
Tak, wiem.
Ale co nie zmienia faktu, że właśnie pozytywna energia jest, pozytywne nastawienie i postanowiłem, że do ciebie zadzwonię, że normalnie będę ci tekst na podryw mówił.
Okej, ja chyba podejrzewam, co się święci.
Nic się nie kręci. To co ty na to?
Ale na co, na randewu?
No, poderwana zostałaś na ten tekst?
No.
Poderwana na ten tekst, czyli... No i super, super. Będę wiedział, jakie teksty działają na kobiety.
Dobra.
A bardziej na ekipowiczki.
<laughs> Weź się ogarnij i <laughs> naprawdę. Wiem, że nagrywasz odcinek.
Co?
Wiem, że nagrywasz odcinek.
Dobra, dobra, dobra. No, to widzimy się kiedyś.
<laughs> No, pozdrów tam wszystkich.
No pewnie.
To tam, no.
Pewnie. Pewnie.
Tak.
No pewnie. No, na razie.
No, pa.
Skapnęła się chyba, że nagrywam odcinek. Wiesz, co się powiedziała, że pozdrawia odcinek i pozdrawia osobę, z którą nagrywam.
No chyba... Dobra, no uznaję to za zaliczone, no. Tak jak było słychać na tego.
Uznajesz za zaliczone? Że...
Tak, uznaję to za zaliczone.
No wiesz, no czysto teoretycznie. Dobra, no skapnąć się skapnęła, tak?
No, ale nie było nic powiedziane w zadaniu, że masz to zrobić tak, żeby się nie skumała.
Ale... No nie było, dlatego bardzo dobrze.
No więc to cię wywinęło.
No najwyżej wiesz, no...
Ale doprecyzujemy troszeczkę następne zadanie.
Dobra, dobra.
Doprecyzujemy następne zadanie troszeczkę właśnie z tym, że ma się nie skapnąć. Dobra, chcesz następne zadanie?
Chcę następne zadanie.
Dobra, to ci powiem tak. Następne twoje zadanie jest takie. Wybierz sobie kogokolwiek z ekipy i wkręć go, że został wywalony, ale nie może się skumać.
Okej, dobra. To co ty na to, żeby wypatrzyć jedną osobę wspólnie i dodać ją na konwersację?
Ty, no czemu nie?
Bo wtedy uwierzy, na pewno uwierzy, jak będziemy we dwójkę.
Tak, jeszcze na kamerkach z moją poważną miną w masce, no. <laughs>
No nie, no wtedy nie będziesz widział mojej kamery, ani ja twojej nie będę widział niby, nie? Ale nagrywać dalej, ja będę nagrywał ścieżkę dźwiękową z Discorda, nie?
Ty, no możemy... No tak, okej. Dobra, możemy to tak zrobić.
Okej, no bo to wtedy wyjdzie dobrze, bo za bardzo tych, powiedzmy, że nowych osób nie mam na Messengerze, wiesz?
Ja wiem o tym, że nie ma na Messengerze, ale możemy sobie wybrać. Ale to nie musi być nawet nowa, może być ktoś stara, ale czy ja wiem, czy tego? Możemy. Jak zobaczą mnie i ciebie, to na pewno będą podejrzewać, że jest coś nie tak.
No nowa myślę, że będzie najbardziej tak, wiesz.
No. No dobra.
Nowa będzie najbardziej obsrana osoba.
Siemano.
Cześć, cześć.
Siema, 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 siema.
Siemano.
O!
Rico?
Cześć.
Rico! Cześć Rico!
Rico, bo mamy do ciebie sprawę.
Cześć.
Tak.
No co tam?
No.
Kaliberusem, tylko na dół musimy zejść.
No ja cię
No problem.
Co zabieracie mi go?
przeniosę na kanał i lecimy.
Mhm.
No.
Powodzenia, Rico.
Nie.
No ja bym mu nie życzył powodzenia.
Nie rób, nie.
Co tam potrzeba?
Cześć, cześć. Poczekaj, bo tutaj poczekam na Kaliberusa.
Co tam?
No, cześć stary, ponieważ tak przegadywaliśmy ostatni temat, który do nas dotarł. Mam nadzieję, że przyznasz się do tego, co zrobiłeś, co do nas dotarło, ale no nie możemy czegoś takiego tolerować. Jest to zachowanie karygodne, z Kaliberusem już o tym rozmawialiśmy i W dużym skrócie po prostu nie możemy, żeby coś takiego się pojawiało w ekipie, nie?
Nie wiem, o co ci chodzi, Qenexik, na razie.
No stary, musisz pomyśleć, co ostatnio mogłeś zrobić takiego, co mogło do nas dotrzeć i co może się nie podobać, nie? W sensie tak, tak bardzo nie podobać, nie?
Czekaj.
No bo no nie możemy czegoś takiego tolerować w ekipie. Nie wiem, Kaliberus, czy się ze mną zgadzasz.
Czekaj, czekaj, ja się muszę zastanowić.
Myśl, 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 myśl.
Bo my się z Kaliberusem już rozmawialiśmy właśnie, wracamy z tej rozmowy, bo nie wiemy, po prostu nie wiemy, co z tą zrobić. No jedyne, co nam przychodzi do głowy, to no niestety, ale pożegnanie się.
Mówię ci szczerze, nie wiem, o co chodzi. Jedyne co pamiętam, na wczorajszej nagrywce, byłem w większości ZW. Robiłem inne rzeczy, nie było potrzebnej masówki. A tak to mi nic innego do głowy nie przychodzi.
No stary, musisz pomyśl bardziej, ponieważ no może to nie wydarzyło się w trakcie nagrywania, co?
Czekaj, jedna rzecz jest.
Bo pamiętaj, że odpowiadasz za to, co robisz 24/7, a nie tylko w trakcie nagrywania.
Wiem, poczekaj, jest jedna rzecz tylko.
No.
Ja robiłem sobie SS-y, jak wy staliście motorkami z Kaliberuskiem. To był Kaliberusek, Lisek i nie, Kaliberusek i Lisek. To na nagrywkowy wrzucałem te screenki. A tak szczerze ci powiem, że mi nic innego do głowy nie przychodzi. Jak to nie jest to, to nie wiem.
A nie rozmawiałeś z nikim? I nie gadałeś jakichś rzeczy?
Nie rozmawiałem z nikim. Na ekipowym rozmawialiśmy. To nie wiem, z Kaliberusem, czy, nie wiem, czy to wczoraj, czy przedwczoraj było. Ale to nie ja coś powiedziałem, tylko to powiedział ktoś inny. Bo tam był jak...
A co powiedział?
Tam coś było z... Nie wiem, czy to... Ktoś zlikował, że wiesz, że tam będzie... No ta scena... A ja tego nie powiedziałem. Ja się w ogóle wtedy nie odzywałem. No to tak...
Dalej mi coś, stary, nie gra. Coś mi w tej całej opowieści nie gra, ponieważ wiesz, prosto z mostu dostaliśmy, że wysyłasz zdjęcia. Swoje. Do widzek i widzów.
Co?
Tak, do widzów i widzek. Wysyłasz po prostu swoje zdjęcia do widzów, którzy piszą do ciebie na Instagramie.
Stary! Ja nic... Dobra, czekaj, ja ci odpalam teraz w tym momencie streama. Znaczy, ja wiem, że to może być, kurna, teraz, że mogę się bronić, ale...
Stary, nie musisz mi nic pokazywać, ja widziałem.
Stary! Ja nic nie wysyłam! Ja mam konto na Instagramie, ja tu wchodzę, kurna, raz na ruski rok, żeby rolki poglądać.
Kaliberus, ty widziałeś te zdjęcia, nie?
Jak?
Tak, jak najbardziej.
Jakie? Stary, pierwszy raz na oczy słyszę. Znaczy na oczy, na uszy. Pytanie. Moje zdjęcia?
No twoje.
Jakie? Mordy?
O nie tego.
Tego, co się domyślam?
Mhm. Nie chcę nawet tego mówić.
Ja pierdolę. To kurwa nie jestem ja. Przysięgam ci na... Nie wiem, na co mogę ci przysiąc.
Ja nie jestem Snacks, tak?
Qenex, ja w tym momencie nie lecę z tobą w kulki. To naprawdę nie jestem ja. Ja mam... To jest moje jedyne konto. Na Instagramie.
Kaliberus.
Kurwa, gdzie tu są wiadomości? Tu.
Jest git?
Czy wy mnie wkręcacie?
Tak! Tak!
<laughs> Ja nie mogę, stary, odcinek nagrywam.
Ale ty jesteś...
Odcinek nagrywam z Kaliberusem, że zadania TK nagrywam.
Jak nie, dobra.
Ja mu dałem zadanie, że ma wkręcić jakiegoś ekipowicza, że wylatuje z ekipy za jakieś tego, za jakieś rzeczy <laughs> i doszedłem do
Ej.
Jezu, Qenex.
wniosku, spojrzeliśmy, że tam siedzicie i najpierw miała Gaba dostać, ale Gaba jest za krótko, mogłaby nie wychwycić żartu i mogłaby się obrazić o to, więc daliśmy sobie po prostu czysto spokój z tym, a że wiedziałem, że ty jesteś w miarę luźny i jesteś tu trochę, to się nie obrazić, to postanowiliśmy, że weźmiemy ciebie po prostu w obroty.
No.
Ale powiem wam, że się udało. Jak to się nagrywa, to pozdrawiam was wszystkich, co oglądają.
<laughs> Jasne, że się nagrywa, cały czas się nagrywa. Cała twoja rozmowa, ja, no, nawet
Ja już...
Tam wypikamy oczywiście, nie?
nie wiesz.
Nie no, ludzik.
<laughs> Tak, to jak będzie ciachane.
Ja już tu miałem w ogóle odpalać się.
<laughs> Już dlatego przerwaliśmy, bo już słyszałem to emocje w głosie po prostu.
Ale...
No. Ja już nie mogłem ze śmiechu, umierałem ze śmiechu. Widać było na nagraniu, będzie widać tutaj na kamerze, <laughs> jak ja tam już leżę i umieram. No i no nie powiem, że się nie udało, no udało się.
O nie, no udało się, jasne, że się udało, udało się, oczywiście, że tak, że się udało. Jak najbardziej, zgodzę się z tym przecież.
Kurde. Ej, aż mi żal było, aż mi żal przez chwilę było, jak on...
No <laughs> i też w pewnym momencie było żal.
Bo ja tam na początku on w ogóle nie łapał, nie? Ja się bałem, że mi się nie uda.
Nie złapał, nie zatrybił w ogóle, nie zatrybił tego w ogóle.
Ale potem, jak już powiedziałem o jakichś zdjęciach...
Ale patrz, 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 on prawie to łyknął, nie?
Nie no, w sumie to łyknął, bo on zaczął mówić, nie? Że ej stary, jak to możliwe, nie?
<laughs> Już zaczął wszystko pokazywać.
O, ej.
No dobra, okej, to zaliczamy ci zadanie.
To było mocne.
No i to ostatnie zadanie, nie? To będzie akurat.
Ostatnie?
Tak, ostatnie zadanie, bo to jest to, które ci mówiłem akurat. Dobra, no to udało nam się wkręcić, zaliczymy to zadanie.
Tak, też uważam, że się udało wkręcić. Ciężko byłoby, żeby tego nie zaliczyć.
No nie, no nie, nie, nie. Jest to zaliczone jak najbardziej. Rico dał się wkręcić przepięknie, tam pozdrawiamy Rico od razu.
No.
Nie denerwuj się, pamiętaj, nie denerwuj się.
Przepraszam cię, stary.
Nie denerwuj się. Dobra, następne zadanie jest takie. To już będzie, myślę, proste.
Mhm.
Weź sobie wodę do buzi i powtórzysz jedno moje zdanie.
Jedno twoje zdanie. Okej, dobra, to ja idę po wodę.
Tak. Myślę, że da radę. Myślę, że nie będzie problemu z nim. Ja wiem, że on ma słuchawki i mnie słyszy, mały cholernik, ale no niech będzie, niech będzie. Zaraz przyjdzie i mi coś powie ciekawego. Zobaczymy, co mi powie. A wy pamiętajcie, subskrypcja i łapeczka dla chłopaka, bo się stara. No serio, co on poszedł do tego, do drugiego miasta po tą wodę? Czy ma 3-kilometrowe mieszkanie? Do kuchni musi zasuwać wózkiem golfowym. Tak się trochę mogę pośmiać z niego, ale zaraz przyjdzie, będzie się bulwersił mi tutaj.
Nie 3, bo 5 kilometrów. To jest pierwsza sprawa.
<laughs> Co ty, studnię żeś odkrywał, czy jaki czort?
To jest pierwsza studnia. Stary, no musiałem wykopać całą studnię jak w Minecrafcie.
No aha, no standardowo, no tak.
Zrobić ten nieskończone źródełko wody.
Okej, no zrobiłeś źródełko? Będzie teraz woda?
Zrobiłem. Zrobiłem. Będzie woda, ale jedną rzecz też zapomniałem.
No dobrze. <laughs> No i znowu mnie zostawił, no. Łykaj, łykaj tą wodę i słuchaj, i słuchaj.
Co mam powiedzieć?
Zastanawiam się nad dwoma wersjami, nad tobą, żebyś powiedział.
No.
Chcesz bardziej ostrą, czy nie bardzo?
To ty mi zadajesz zadania.
No dam ci to ułatwienie, nie? Wykonałeś perfekcyjnie, wkręciłeś, to dam ci ułatwienie.
No dobra.
Chcesz bardziej z hardkorowej strony, czy bardziej chcesz z takiej delikatniejszej?
No z delikatniejszej oczywiście.
No to dobra, to jak chcesz z delikatniejszej, to po prostu powiesz, że po drodze jedzie traktor, który ciągnie przyczepę z rabajbajem.
Czekaj, bo ja mam za sobą pamięć. Po drodze jedzie traktor, który ciągnie przyczepę z łaba...
No. Tiaktoj.
Traktoj?
Pamiętaj, jakbyś R nie umiał wymówić. Tiaktoj.
Tiaktoj.
Traktioj.
Tiaktioj.
No, czekaj, bo po drodze jest. Znaczy traktor i rabarbar masz mówić upośledzenie specjalnie. Ale po drodze jedzie traktor, który wiezie naczepę z jabajbajem.
Czyli po drodze... No ja sobie to zapiszę coś.
Zapisz to sobie lepiej.
Zapisuję. Po drodze jedzie Tiaktoj.
Zobaczcie widzowie, kto by pomyślał, że Kaliberus jest aż taki głupi, żeby wymyślić takie zdanie.
Po drodze jedzie Tiaktoj z przyczepą, na której jest jabajbaj.
Tak. I teraz woda w usta i let's go. No nie pluj, nie pluj, dawaj, dawaj, dawaj.
Jabajbaj.
<laughs>
O, bardzo się uwaliłem. Dobrze, że nie, bo bardzo fajną bluzeczkę mam. Z świstakiem.
Myślałem, że to bób.
No dobra, to może być i bobr, no. Stary.
Bober, bober, jakie bydle.
Bober. On gryzie, stary. Bober gryzie, pamiętaj.
Ja wiem, że gryzą bobry. Dobra, zaliczę ci to zadanie. Chociaż to <laughs> wyglądało przekomicznie, jak żeś łykał tą wodę, żeby nie wypadła. Dobra, to teraz mam dla ciebie ostatnie już zadanie.
Ostatnie zadanie.
No, tak, ostatnie.
Dobrze.
Będzie... Mieliśmy to zrobić, z tego co pamiętam, dwa, znaczy 3 za jedno, ale że...
No to jest siódme.
Nie, to już będzie ósme, jeśli się nie mylę. Tak?
Nie.
Nie, siódme. To ja źle liczę.
Siódme.
Siódme, no.
Siódme.
No, to dobrze, to ja się machnąłem.
Okej. No.
To ja się machnąłem troszeczkę z tymi zadaniami. Dobra. To na siódme zadanie to jest akurat 3 za 1. To więc słuchaj mnie dokładnie.
Masz w domu jajka, nie?
Czy jeszcze będziesz miał dla mnie jedno, czy to jest jedno zadanie za wszystkie, za całą resztę?
Za 3 zadania będziesz miał jedno zadanie. Rozumiesz? Robisz jedno zadanie, a...
Czyli to jest ostatnie zadanie?
Tak, to jest ostatnie zadanie.
Okej, dobra, dobra.
Bo ja muszę, ja troszeczkę nie mam czasu, śpieszę się, tak więc.
No dobra, no.
Słuchaj, weźmiesz jajeczko, bo na pewno masz jajka. Każdy w domu ma jajka, nie powiesz mi, że nie masz jajca.
Nawet z wolnego wybiegu?
O, proszę bardzo, elegancko. Jak masz z wolnego wybiegu, to z wolnej ręki sobie musisz je rozbić na głowie.
Mój uśmiech zszedł mi z twarzy.
<laughs> Ja tam się śmieję idealnie, żebym nie cenił sobie tak swojej prywatności, by zobaczył, jakiego mam pięknego teraz banana, jak Joker.
<laughs>
<laughs>
Ja po prostu pójdę zrobić te zadanie w toalecie, bo chyba mi pozwoli, żebym tutaj sobie nie nawalił, nie?
Mhm. No nie będę aż na tyle chamski, żebyś to rozbił przed komputerem, no proszę cię.
No dobra, dzięki. <laughs> Dzięki wielkie, nie?
Proszę cię bardzo, znaj łaskę. Mm.
Ja idę wykonywać, a co, no po prostu, żeby ci już czasu nie zabierać, możesz się pożegnać z widzami, no.
Tak. No, dobra, dzięki wszystkim. Trzymajcie się, pamiętajcie. Jak już mówiłem wcześniej, tego gościa tutaj wspierać. Łapeczka, dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, co się dzieje z tym. I pamiętajcie, słyszymy się na odcinkach w życiu gangstera. Jak Peń będzie dalej wojował z ludźmi i ich tam terroryzował. Więc na razie.
A, dobra, no Kaliberus już poszedł. Kaliberus już poszedł, teraz zostało zadanie dla mnie, czyli jajko. Ja idę chyba po prostu ogarnąć, idę tam... Ja po prostu idę tam ogarnąć, idę tam pod wannę i biorę jajko i po prostu robimy to zadanie, bo nie ma... Nie ma co zwlekać. A, i zmienię bluzkę, bo to lubię. Dobra, jesteśmy. Zastanawiam się, po co ja to wszystko robię, mam takiego moralniaka. Po co ja to w ogóle robię? No ale dobra, dla was co robię, żebyśmy się w sumie, o Jezu, jeszcze samolot leci. Sekundka. No i sytuacja wygląda następująco. Przepraszam za audio, ponieważ no, macie dźwięk z kamery. Nie podpinałem żadnego mikrofonu specjalnego i mamy... No i jest, powiedzmy, git. Jesteśmy też w toalecie. Mamy jajko. Zastanawiam się, czemu ja to robię. Dobra, po prostu mogę tak, o tu, o tak. O tak to zrobię. Będę patrzył. Mam nadzieję, że za to każdy zostawił już subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję bardzo, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek będę to robił. Dziękuję za wspólny odcinek. No i co? 3, 4. Kurna, to bolało. To bolało. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Ja się z wami żegnam. No i co? Na razie.